Witam przyjaciele na nowym odcineczku. Słuchajcie, dzisiaj skupiam się na tym lasku, dlatego że przy ostatnim odcinku, jak widzieliście, wpadł depozycik amunicji, więc mam nadzieję, że coś dzisiaj jeszcze ciekawszego wleci. Dlatego chcę przejść wzdłuż i wszerz. Pokażę Wam, co mnie bardzo interesuje. Interesują mnie przede wszystkim te tutaj zagłębienia. W przeciągu 1 kilometra się ciągną. Tymi lasami przychodziły fronty, jak mówiłem Wam ostatnio, więc mam nadzieję, że coś fajnego wleci. Więc co, nie będę przedłużał. Bierzemy się za poszukiwania. Taka dziura, słuchajcie, jest pocisk. No i chodzę w kółko. Nie pokazuję Wam resztę śmieci, chodzi o złom i tak dalej, bo to jest bez sensu. Chcę Wam pokazać bardziej konkretniejsze fanty, co jest związane z pierwszą, drugą wojną światową. Więc teraz, jak widzicie, mamy pocisk i lecimy dalej. Mam nadzieję, że coś fajnego wleci, ale jak widać, rzeczy militarne, czyli jakieś pozostałości po bitwach są. W takim razie widzimy się przy kolejnym dołeczku. Kolejna jakaś łuska z mniejszej broni. No jak mówię, cały czas coś wychodzi. Szukamy dalej. No i tak, przyjaciele, słuchajcie, wielka dziura. Wyskoczyły mi dwa elementy. Zobaczcie, jest to pierwszy element. Tutaj jest druga paniera. Możliwe, że to jest jakiejś broni, nie znam się na tym. I drugi element obok tego, kawałeczek dalej od tego leżało. No mi to bardziej przypomina jakiś pręt. Możliwe, że to jest jakaś lufa. Słuchajcie, ale nie wiem z czego. Ale to mnie bardziej interesuje. Zobaczcie tu. Tu już odchodzi.
Coś takiego. Nie mam zielonego pojęcia. No bardziej na rurę to mi nie podlatuje po tych kształtach. No dobra, zostawię to specjalistom. Szukamy dalej. Krążymy dookoła. Kolejne dość ciekawe znalezisko, słuchajcie. Coś takiego. Tutaj mi to przypomina, jak wieszali flagi, słuchajcie. Takie są moje przypuszczenia. I obok tego, razem w środku, taki wielki pręt. Tu jest kolejna część tej rury. Kawa złomu. Nie wiem, dlaczego ktoś by miał to pozakopywać, ale swoje lata to jak widać ma. Co? Szukam dalej. Jak na razie jakieś z ciekawszych rzeczy wychodzi. I to jestem w samym środku lasu. Jak widzicie, troszkę deszcz pada, ale nie szkodzi. No i co? Chodzę w kółko i cały czas coś wyskakuje. Zobaczymy, może coś innego wleci, ciekawszego. Szukamy dalej. No i tak, postanowiłem zmienić trochę miejscówkę, ponieważ tam wychodziły, kilka wyszło łusek. Nic tak bardziej szczegółowego. Ale chciałem wam pokazać, jaki tu jest zaraz luty, jak tu jest zielono. Las czyściutki. Jest gdzie pochodzić. Więc lecę w tereny tam, gdzie były okopy. I tam troszkę poszukamy. Zobaczymy, co tam fajnego wleci. Pogoda fajna. Latamy. Tak, przyjaciele, jestem w miejscu, gdzie są te okopy. Jak widzicie, gdzie wychodziły masę łusek. I co, jakiś element wleciał z lampy naftowej. Jakieś odznaki czegoś znowu są. No i co? Szukamy dalej. Mam nadzieję, że coś wpadnie. Chcę to też dobrze przechodzić. Jak coś będzie, od razu wam pokażę. Z dala od cywilizacji, słuchajcie. Dziura. I mamy wojskową klamerkę.
Potem na podsumowanie ją obczyszczę i wam pokażę. To są miejsca właśnie tych okopów, o których wam wspominałem. Jestem dość wysoko, ale kieruję się w miejsca, w których jeszcze nigdy nie byłem. No i proszę, wyskoczyła klamereczka. Albo to jest z jakiegoś paska, nie wiem. Na pewno swoje lata ma pierwsza lub druga wojna światowa. No i co? Szukamy dalej. Słuchajcie, następna dziura, zobaczcie. Butelka z jakiegoś trunku, chociaż resztki. Też jakaś pewnie wojenna, korkowana. No ale niestety nie jest cała. Czyli możliwe, że tu jest jakiś śmietnik. Zobaczymy, czy będą jakieś sygnały, ale jakby była cała, to na pewno bym ją zabrał. Szukamy dalej. Takie dziursko. Leży krągłość. Na podsumowanie obczyścimy. Pierwsza monetka, dawno już monetek nie było. No ale jest super. Pierwsza monetka wleciała. Coś tam na niej jest, zaraz się troszkę może obczyszczę i wam pokażę. No i tak, udało mi się troszkę obczyścić. Jeden fenik, 1903 rok. Tu ładnie widać orzełka. Troszkę wyostrzymy. Ładnie się monetka zachowała, wyczyściłem ją. Piękna, kolejna do kolekcji. Szukamy dalej. A jestem tak wysoko. Komuś się posypało. Polatam tu dookoła. Możliwe, że coś jeszcze wpadnie. Ale ładny rok. 1900, 1900, 1903. Piękny rok. Szukamy dalej. Znajduję się w środku tych okopów. Słuchajcie. Pierwszy sygnał. Oczywiście mauzerek.
Co, szukamy dalej. Kolejna dziura. Jestem nadal w tych okopach, jak widać. Słuchajcie, taka śruba. Dość głęboko w ziemi. Ogólnie powiem szczerze, jeżeli chodzi o poszukiwania, trzeba uważać, pamiętajcie, wy to zapewne wiecie, jedni wiedzą, jedni nie wiedzą, uwagę jak się kopie, bo czasami jest tak, że wbije się tą łopatę, odpali się jakiś zapłon i no niestety nic po nas nie zostanie. Jest pełno w okopach, jest pełno, pełno pocisków, przede wszystkim jakichś niewybuchów. Jak widzieliście ostatnio na filmie, ile znalazłem amunicji. Jest tego masa, jest to każdy myśli, że jest to stare. No ale niestety odpali się zapłon i nawet nie zdążysz uciec. Są takie uroki poszukiwaczy, no niestety, no. Trzeba uważać. Trzeba uważać, się wbija łopatę, no. Trzeba przede wszystkim każdy swój sygnał zabezpieczyć, nienachalnie. Taka moja rada, bo nic dobrego to nie wróży. Tak samo jak z lasami, no. W lasach się znajduje bardzo dużo, bardzo, ale naprawdę masa, masa różnych ładunków. Nie tylko ładunków wybuchowych. Nie wybuchów po pierwszej, drugiej wojnie światowej. Dlatego radziłbym naprawdę uważnie, jeżeli chodzi o kopania. Tak samo z tą teraz śrubą. Poczułem na łopacie, że uderzając letko o to, od razu stwierdziłem, że też może być jakiś niewybuch, nie wypał. Dlatego postanowiłem wszystko dookoła obkopać i zobaczyć, co to jest. No a najważniejsze, żeby nie wyciągać, jak zobaczycie jakiś niewybuch, wzywać saperów i tyle w temacie. Dobra, ja tu jeszcze pochodzę, jak widzicie, pogoda się zepsuła, jest godzina dopiero 14:30. Po pracy pojechałem na poszukiwania, a tu już taka pogoda, aura trochę ciemno. No ale jeszcze tutaj pochodzę. I tak fajne rzeczy wpadły, dzień zrobiony monetką. Lecimy dalej. No i tak, mordeczki, sygnał. Koło sygnału sygnał oznaczający jakiś metal. Przekopałem, obok wyskoczyło coś białego i zobaczcie, jaka porcelanka wyskoczyła. No ale żadnych bić tutaj nie ma. Jakichś oznaczeń.
No ale jest. I zobaczcie, jak tuszował sygnał. Sygnał był tam właśnie pokazujący mi monetkę, a koło tego kawałek jakiegoś metalstwa. No i piękna porcelanka. No to myślę, że tam też będzie jakiś śmietnik, bo tutaj położymy, bo tutaj właśnie przychodziły te fronty i tak dalej, więc dlatego coś tutaj jest, masa tego złomu. No i piękna porcelanka. Dobra, lecimy dalej. Kolejna podstawka od lampy naftowej. Powiem wam, że tu dużo tego wychodzi. Tak ja sugeruję, że tam właśnie są te okopy, jak wskazuję palcem. Myślę, że możliwe, że tutaj żołnierze przesiadywali, mieli różne porozbijane swoje siedziska i tak dalej. Jest masa tych elementów z tej lampy naftowej. Jest masa elementów odnośnie, widzieliście kiedyś na filmiku, znalazłem depozycik też monet. To były dwufenigówki, jednofenigówki. Przypnę ten film w opisie, możecie sobie luknąć. No i jest tu bardzo dużo złomu odnośnie, może nie, że złomu, ale rzeczy typu stare garnki zakopane, jakieś tam odłamki z jakichś patelni, dużo niewybuchów tu jest, dużo łusek. Czyli to jest taki, moim zdaniem jest to taki teren, w którym tu przesiadywali i dlatego jest tyle rzeczy. Odnośnie jeszcze chciałem powiedzieć jedną sprawę, bo kilka osób do mnie pisało prywatnie na Facebooka, jak jest z poszukiwaniem w Niemczech. No słuchajcie, no z poszukiwaniami w Niemczech jest tak samo jak i w Polsce, no. Trzeba mieć zgodę konserwatorów, trzeba mieć zgodę, no przeróżne zgody trzeba mieć. No przede wszystkim tutaj nie ma tak samo jak i w Polsce, że ktoś powie wam na słowo, możecie iść i kopać, tak? No bo nie wiecie, gdzie są tereny archeologiczne, nie wiecie, gdzie są wyznaczone. No Kasia z kanału Archeolog w Szpilkach, ona wie coś na ten temat. No a odnośnie kar, no jeżeli was złapie policja za granicą z wykrywaczem metali, bez żadnych pozwoleń, jeżeli chodzi o grunty, czy to będą grunty jakichś tam właścicieli, czy coś, takie słowne pozwolenia i tak dalej, do niczego wam nie są potrzebne. No jest od 5000 kary wzwyż. W Polsce wiem, że No jest podobnie, no jest, nie ma co się oszukiwać, jest podobnie. Słuchajcie, tylko że tutaj i tak nie grozi więzienie jak od razu w Polsce, bo w Polsce widziałem dużo poszukiwaczom naprawdę pozabierać, jak samo tam Hunter, różne rzeczy odnajdywali, wszystko zostało zrekwirowane przez prokuraturę i tak dalej. No niemiła sytuacja, no różni poszukiwacze potracili różne rzeczy. No a to jest pasja, no ale no niestety, no takie jest założenie w Niemczech i tak samo jak i w Polsce. No trzeba z tym walczyć, żeby te pozwolenia można było zdobywać troszkę lepiej i tak dalej. Dobra, słuchajcie, przy okazji jak już tutaj gawędzę, pokażę wam, co wyszło, bo już pomalutku będę się zbierał do domu. Masa złomu, powiem wam szczerze, masa złomu. No i tak. Kolejna jakaś tam część z lampy naftowej. Łuska z pepesza, podejrzewam. Pokazuję wam kolejne fanty tak na szybko, bo zaraz deszcz będzie lał. Fajna klamra. Prześliczna, powiem wam szczerze, że jest prześliczna i jest gruba patyna na tym. Będę próbował to w domu czyścić. No i pocisk, jeden pocisk. No i fant, a jeszcze wleciało na koniec. Mauzerek, łuska, no i monetka. 1903 rok. Orzełka elegancko widać jeszcze. Przybliżymy troszkę. Nie chcę mi wyostrzyć. Widać, proszę bardzo. Jest orzełek. No i co? Ja już pomału się zawijam. Wy ten film zobaczycie albo dzisiaj, czyli w sobotę, albo jutro, czyli w niedzielę. Mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się go zmontować i co mogę więcej powiedzieć? Widzimy się przy kolejnych odcineczkach, a ja tu na te tereny muszę wrócić ze względu na to, że jeszcze nie do końca są przekopane. Czekam na nowy wykrywacz. Już mam wszystko ugadane z Odynem. Za niedługo przyleci paczka i zobaczycie, czym będę szukał, i wiem, że będą lepsze, konkretne fanty. I jak widać, jest ciemno i trzeba się pomału zbierać. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Widzimy się przy kolejnych odcinkach. Piona, do zobaczenia.